W miniony weekend w nadmorskiej Redzie odbywały się 24. Mistrzostwa Polski Pracowników Samorządowych w piłce siatkowej. W imprezie wystartowało w sumie 21 drużyn z całej Polski. Oprócz gospodarzy o honorowe tytuły walczyli samorządowcy m.in. z Gliwic, województwa małopolskiego czy Żywca. Nie zabrakło także urzędników ze Starostwa Powiatowego w Puławach. Choć mistrzowskie tytuły wywalczyły drużyny Urzędu Miasta Reda oraz Urzędu Gminy Stargard Gdański, to przedstawiciele naszego powiatu nie wyjechali z pustymi rękami. Poza zajęciem szóstego miejsca w swojej grupie otrzymali wyróżnienie dla najsympatyczniejszego zespołu. Gratulujemy i życzymy powodzenia w kolejnych samorządowych wydarzeniach.